Biała tkanka tłuszczowa.
Jak sama nazwa wskazuje, jest żółta.
Ta nieścisłość wynika z nagromadzonych w niej karotenoidów, które są barwnikiem, które to są magazynowane w komórkach tłuszczowych.
No i to właśnie tej białej tkanki tłuszczowej najczęściej chcemy się pozbyć.
Jej główną funkcją jest magazynowanie energii w postaci trójglicerydów. Jednak my dzisiaj porozmawiamy sobie o złowrogim potencjale białej tkanki tłuszczowej.
Bo z jednej strony taki zmagazynowany tłuszcz pozwalał naszym przodkom nie umrzeć z głodu.
To z drugiej strony tkanka tłuszczowa, kiedy jest jej za dużo, przestaje być obojętna dla naszego zdrowia i atakuje ona w najbardziej podstępny sposób. Po cichu, bezboleśnie, kawałek po kawałku degraduje prawie każdy element naszego organizmu.
A chodzi tutaj o potencjał endokrynny tkanki tłuszczowej i wytwarzanie przez nią adipokin o potencjale prozapalnym.
Już tłumaczymy po ludzku.
Wyobraźcie sobie, że w naszym ciele dzieje się pożar, tylko na tyle mały, że go od razu nie gasimy.
Im więcej tłuszczu, tym cały czas jesteśmy przewlekle lekko chorzy. Pożar cały czas dezorientuje nasz układ hormonalny i potencjalnie eksploatuje różne narządy.
Jak mamy za dużo tkanki tłuszczowej, jesteśmy zmęczeni.
Prowokujemy choroby autoimmunologiczne.
Przeciążamy nerki, wątrobę.
Zwiększamy ryzyko chorób neurodegeneracyjnych i rozstrajamy układ hormonalny.
Nadmiar tłuszczu mężczyznom dosłownie odbiera męskość.
Chodzi tutaj o nasilony przez tkankę tłuszczową proces aromatazy, czyli zamiany męskich hormonów w damskie.
U kobiet też nie jest za ciekawie.
Jednym słowem, co za dużo to niezdrowo, tłuszcz jest ładny, kolorowy, fajny, ale jak jest w nadmiarze, to będą problemy, które będzie trudno na pierwszy rzut oka przypisać konkretnej przyczynie.
Dlatego my się z tkanką tłuszczową rozprawiamy. Paulina, trenerka w ciąży.
I trener Michał, lecimy z formą, obserwujcie po więcej.